Kiedy zaczynaliśmy test nowego Nissana Note'a, się zastanawiałem, dla kogo jest ten samochód właściwie. No bo tak, jak na małe auto nie wygląda, chociaż rozmiary są niewielkie rzeczywiście. Z kolei przypomina vana, ale na prawdziwego vana jest za mały. I odpowiedź mi dała moja żona, która powiedziała: Tomek, przecież to jest idealne auto dla mnie. I rzeczywiście to jest prawda. Nie chodzi mi tutaj o to, że jest to samochód tylko dla kobiety, ale dla osób, które przede wszystkim jeżdżą po mieście, czasami wyjeżdżając poza teren miasta. Dlaczego? No bo tak, niewielkie rozmiary rzeczywiście powodują, że auto się świetnie manewruje w mieście. Jednocześnie we wnętrzu jest naprawdę dużo miejsca, szczególnie odczuwa się to z tyłu. Z kolei wyższa pozycja za kierownicą powoduje, że widoczność jest bardzo dobra we wszystkie strony. Z kolei kolejna sprawa to przesuwana tylna kanapa, czyli taki patent z takich dorosłych vanów, która powoduje, że można różnorodnie konfigurować wnętrze auta, uzyskując albo większy bagażnik, albo więcej przestrzeni na nogi z tyłu. Jest jeszcze jeden atut tego modelu, który powoduje, że jazda w trasie nie jest męcząca. Pod maską pracuje dziewięćdziesięciokonny diesel, który pozwala na przyspieszenie do setki w jedenaście i dziewięć sekundy, czyli całkiem przyzwoicie i ani nie przez chwilę nie czuje się jakoś braku tchu czy coś takiego na jakichś dłuższych podjazdach. Ważniejsze jest jednak to, że ten samochód jest bardzo ekonomiczny. Producent podaje, że w mieście samochód pali cztery i dwa litra na sto kilometrów. I przy spokojnej jeździe, ale nie takiej, że byliśmy zawali drogą, udało się uzyskać właśnie ten, e, poziom spalania, e, tego samochodu. Naprawdę, to jest rewelacyjny wynik.